Chyba idę w dobrym kierunku. To po to człowiek przelatuje na koniec świata, żeby się w Subwayu stołować, no masakra. Tam Dunkin', Dunkin' Donuts i takie inne ścierwa, za przeproszeniem. Miałem nadzieję, że znajdę jakąś tutaj lokalną kuchnię, ale dupa. Ceny światowe i kuchnia tak samo. Jak wiecie, jak jestem na wyjeździe, to stołuję się w fast foodach, żeby zaoszczędzić czas, pieniądze i żeby się nażreć. <laughs> Zobaczcie, jakie dziwne nazwy tutaj mają. To jest McDonald's. Magnifica, Cuarto de Libra. <laughs> No niestety, jak widać, już się ściemnia. A kolega dalej nie odbiera telefonu, nie wiem, co się stało. Napisałem też do niego kilka wiadomości, nie odpisał. Cholera wie, no trudno, w każdym razie. Jeżeli by teraz jeszcze zadzwonił, to bym tam pojechał, ale za godzinkę już to nie będzie miało sensu, dlatego że będzie zbyt ciemno. No cholera, no trudno. Przede mną jeszcze sześć godzin czekania, chyba się wścieknę. Na szczęście mam, mam możliwość sobie usiąść. Gram sobie na telefonie.
Es esto hasta allá, anda, anda.
Mój lot jest o wpół do pierwszej w nocy. Nawet jeszcze nie wiem, z której bramki i tak dalej. Nie mogę jeszcze biletu odebrać, ponieważ zamknięte wszystko.
Me, me llevan volando y a lo mejor no. Anda nomás tranquila, por favor.
Widzicie tych pakowaczy? Nie mam nic przeciwko nim, ale są strasznie upierdliwi. Każdego klienta zagadują i strasznie zdzierają. Około piętnastu dolarów kosztuje za jedną torbę zapakowanie.
Yo por eso tengo moto todo ahí.
A jak przychodzi co do czego, to i tak wam to rozetną. Tak sobie siedzę i czekam.
Esos son los, los zapatos veinticuatro horas.
Postanowiłem włączyć sobie czekanie na poziom easy, żeby zbyt długo, żeby jakoś ten czas szybciej płynął. Czyli odpaliłem sobie laptopa, do tego zewnętrzny dysk twardy, słuchaweczki i zamknę się teraz w sobie i pooglądam sobie przez kilka godzin jakieś seriale. Nic lepszego do roboty i tak nie mam. Jest dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, więc jeszcze sporo czasu do odlotu, ale mam już bilet i co dziwne, po pierwsze mogłem skorzystać z Priority Lane, chociaż mam tylko status Silver, czasami mi odmawiają, a po drugie nawet do loży mnie zaprosili, czy tam można za darmo zjeść, napić się i tak dalej. I też zazwyczaj loża jest dopiero od, nie wiem, od złotej karty, ewentualnie od jakiejś tam diamentowej. Co lotnisko, to obyczaj.
Przeszedłem właśnie przez imigracyjny i powiem szczerze, że miałem mnóstwo kłopotów. Dlatego, że na jednym z tych terminali, co byłem, pamiętacie, co przejeżdżałem przez kilka bramek, zabrali mi paszport, teraz taką karteczkę, którą się tutaj dostaje. Zabrali mi paszport razem z karteczką, ale oddali mi potem tylko i wyłącznie paszport. No i teraz on się mnie pyta, gdzie mam tą karteczkę? No ja mówię, że nie mam, zabrali mi tam. No to kilkaset dolarów kary trzeba zapłacić. No i się zacząłem z nimi wykłócać, ponieważ to nie jest moja wina. Ja mu, ja mu powiedziałem tak, że, że immigration officer zabrał mi tą, e, zabrał mi tą e, kartkę, ponieważ opuszczałem kraj, opuszczałem, e, opuszczałem statkiem, e, właśnie tą Mel w Melchoricie opuszczałem Limę, ale potem wpłynąłem tym statkiem z powrotem do Callao i tam już nie dostałem kolejnego takiego papieru. No i wtedy troszkę zwątpił i wypisał mi na szybko taki nowy, nie musiałem nic płacić. Ale muszę pamiętać na przyszłość, żeby się strasznie o to, o to pieczyć, ponieważ nie pierwszy raz mi ją zabrali, ale zawsze mi oddawali, no tylko nie tym razem. Ale dobrze się skończyło. A teraz idę szukać tej, tej loży całej. Zobaczymy, jak tam wygląda, czy mnie, wpisz- czy mnie wpuszczą. A to jest chyba tam gdzieś. Tak wygląda ta loża na zewnątrz. Zaraz się przekonam, czy mnie wpuszczą. Powiedzieli mi, że nie tamtą lożę, tylko tą mam odwiedzić. No zaraz się przekonamy. A wcześniej pokazali mi co innego. Taką karteczkę dostałem, zaraz wam pokażę. Gdzie ona jest? O, taką karteczkę. I wyraźnie do tego sumaku mi wysyłali ponoć. No ciekawe. No hej, właśnie wyszedłem z tej loży. Przyznam, że naprawdę różnica w jakości jest ogromna. Znaczy, tam są wygodne siedzenia. Tak wspominałem wcześniej, darmowe picie, nie tylko, nie tylko zwykłe, ale również alkohole, jakieś przekąski i tak dalej. Ale tam jest też zakaz nagrywania i prawdę powiedziawszy chciałem tak chociaż chwilkę nagrać, ale wszędzie było bardzo dużo tych od monitoringu, od security, bardzo dużo kamer i nie chciałem zwyczajnie sobie kłopotów narobić, dlatego że jakby pewnie jakby mnie przyłapali, że nagrywam, to miałbym dożywotni zakaz wstępu tutaj, albo bym stracił tą kartę. To jest skórka za wyprawkę. Tylko tak krótko podsumowując, jeżeli ktoś lata biznes klasą, to właśnie nastawia się na to, że będzie korzystał z takich miejsc. Tak samo jak ktoś ma, nie wiem, srebrną, złotą czy tam diamentową kartę platynową, bo wtedy się to opłaca. A jeżeli macie, nie wiem, jeżeli płacicie za biznes klasę, a nie korzystacie z tych luksusów, to szkoda waszych pieniędzy. Przed lotem zawsze korzystam z toalety i taka dziwna uwaga teraz. Nie wiem, jak to wygląda w żeńskich toaletach, ale męskie są no paskudne. Powiem tak, strzelałbym do tych ludzi, którzy nie podnoszą deski, a sikają, albo którzy nie myją rąk po wyjściu z toalety. Mnie to tak strasznie wkurza. Wchodzicie, nawet nie można usiąść na desce, ponieważ jest cała obsikana. Jak mnie to denerwuje, to jest takie naprawdę prymitywne. Ludzie latają po całym świecie, a nie potrafią, nie wiem, w higieniczny sposób się załatwić. To jest naprawdę takie przykre. Ciekaw jestem, jak to wygląda w żeńskich toaletach, ale naprawdę faceci to świnie, powiem szczerze.
Okej, ludzie już czekają. Według, według wytycznych mieliśmy, mamy już zacząć wsiadać do samolotu. Lecimy do Atlanty najpierw, potem do Houston. Nie wiem, czy będę coś nagrywał w samolocie, raczej nie. A może pokażę, jaki to samolot, momencik. To chyba będzie ten szrot. <laughs> Ja już tak się śmieję, ponieważ za każdym razem, jak lecę amerykańskimi liniami lotniczymi, to narzekam, ale dlatego, że zawsze to jest szrot, naprawdę stary hebel. Stare, zardzewiałe samoloty mają. <laughs> Okej, wchodzę już do samolotu i powiem wam, że głupota na lotniskach coraz bardziej mnie przeraża. Dla przykładu, teraz po, po, jak już sprawdzili mój bilet, to sprawdzali mi też bagaż. I wiecie, czego szukali? Czy nie mam przypadkiem płynów jakichś ze sobą. Mam, mieli na myśli przede wszystkim wodę. Kuźwa, mam przy sobie dwa laptopy, kamery, nie wiadomo ile sprzętu. Tam mogłaby być ukryta jakaś bomba w tym sprzęcie, prawda? To nie, ich to nie interesuje. Ich interesuje, czy nie mam wody przypadkiem przy sobie. Faktycznie wodą mogę kogoś zabić, chyba go utopię w tej butelce. Masakra. Jesteśmy już na pokładzie, na pokładzie samolotu. E, przyznam, że jestem troszkę rozdrażniony, a to wynika z tego, że no ile godzin można czekać na lotnisku i to jednak odbija się tutaj na psychice. Nawet jak ktoś jest bardzo spokojnym człowiekiem, to pewnie się wkurza. E, co mamy? Nie jest najgorzej, dlatego że okej, mamy ten zestaw multimedialny, do niego pilot, taki klasyka powiedzmy w takich dziesięcioletnich samolotach. Słabej jakości, malutki ten ekranik, ale mam nadzieję, że będzie działał lepiej niż ten, co ostatnio mieliśmy, który się ciągle pierniczył. A do tego standardowo przy lotach takich dłuższych niż kilka godzin, ten lot będzie trwał chyba siedem godzin, dostaliśmy kocyk oraz poduszkę. Nie dostaliśmy, nie dostaliśmy zatyczek do uszu ani na, ani na oczy, czegoś takiego, ale sam ze sobą zawsze zabieram zatyczki do uszu, a jeżeli chodzi o oczy, to no to trudno. Zasłonię się tak kapturem. <laughs> Ciekaw jestem, czy widzieliście taki film Arrow, dlatego że ostatnio jak leciałem, właśnie widziałem jeden odcinek, bardzo mi się spodobał. Nie wiem, czy ten serial jest dostępny w Polsce, czy nie, ale w każdym razie poszukam go, jak tylko będę w domu, bo się naprawdę ciekawie zapowiada. Do zobaczenia w Atlancie w takim razie. Bye bye. Właśnie będziemy lądować w Atlancie.
Ok, jestem już po, po odprawie celnej i takiej imigracyjnej. Na szczęście nie robili mi problemu w związku z tym, że wizę mam ważną jeszcze tylko miesiąc. I teraz jedziemy kolejką, a metrem jedziemy do, na inny terminal. Jak wiecie, w Atlancie jest to bardzo mądrze zrealizowane. Pokazywałem to już w przeszłości, ale pokażę jeszcze raz. Świetna sprawa. Znaczy świetna pod tym względem, że bardzo szybko przemieszczamy się między terminalami. Haha, jak, jak kolejka górska. Tak przy okazji, to oprócz takich standardowych pytań, czyli e, gdzie pracuję, co ta, czym ta firma się zajmuje oraz co robiłem w Peru, padły też, też takie dziwne dodatkowe. Na przykład jak sprawdził mój adres, to się pyta, w jakiej dokładnie części Houston to e, te moje mieszkanie się znajduje i co tam jest charakterystycznego. A potem jeszcze pytał, czy alkoholu ze sobą nie przywiozłem, ale dokładnie chodziło mi o, o pisco. Pisco to jest taki alkohol peruwiański, nie przepadam za nim. Mówię, mówię o tym dlatego, że musicie sobie zdawać sprawę z tego, że oni mogą wam różne dziwne pytania zadać, a następnie obserwować waszą reakcję. Czy jesteście jacyś, nie wiem, zdezorientowani, czy też może jesteście naturalni i odpowiadacie na te pytania. Idziemy teraz na, na A trzydzieści terminal. No dobrze, wylądowaliśmy teraz w Houston i teraz wiadomość niespodzianka. Właśnie odebrałem S M S, jak tylko włączyłem telefon, że za dwanaście godzin mam samolot do Pensylwanii, gdzieś tam do New Jersey bodajże. I lecę na ten statek, na którym miałem lecieć dopiero za, za tydzień. Ciężko mi się mówi, dlatego że niezbyt dobrze się czuję. Za dużo lotów w ciągu tych, tych dni ostatnich. Mam trochę kłopotów z nosem. I tak nie czuję się najlepiej. Ale obowiązki wzywają. Więc jak teraz przyjadę do domu, to muszę, no nie wiem, wykąpię się, prześpię i będę się przygotowywał na drugi wyjazd. Ale to będzie jakiś krótki wyjazd, bodajże, no nie wiem, jeden albo dwa dni. I za tydzień znowu na, na dwa dni około. Korci mnie kupić sobie coś podobnego, albo Agnieszce. Nie wiem, czy to widać przez to odbicie. A tak, żeby troszkę jak cowboy wyglądać. No, dojeżdżamy już do domu. Mam ochotę wybrać się do tych budynków i pokazać wam, co się w środku mieści.
Znowu coś zorganizowali na naszej ulicy, dlatego że mnóstwo rowerzystów jest. Takie pachołki postawione i naprawdę od groma rowerzystów jeździ. Agnieszka mi ostatnio opowiadała, że był jakiś pochód tutaj, że mnóstwo było znowu ludzi, którzy biegali, czy tam chodzili, już nie pamiętam, a teraz rowerzyści. Bardzo popularna ulica tutaj blisko downtown. No dobra, jak widać, jesteśmy w domu. Taksówkarz trochę, nie będę przeklinał, ale trochę dziwny. W każdym razie mało pomocny, upierdliwy, taki dziwny jakiś, nie, niesympatyczny, ale przynajmniej potrafił, yy, trafił na miejsce, bo miał G P S. Yy, dziękuję wam za wspólną podróż i tak mówię, zmykam teraz szybko do domu, ogarnąć się i za kilkanaście godzin kolejny samolot, tym razem do, do Pensylwanii. Znaczy nie wiem, czy ja ląduję w New Jersey gdzieś, czy, czy w Pensylwanii, czy w Nowym Jorku. Będę musiał to sprawdzić. A, no a nie odpocznę sobie na długo. Trzymajcie się, do zobaczenia, hejka. A jeszcze abyście się zastanawiali, taka, i taka podróż kosztuje, to sześćdziesiąt pięć dolarów zapłaciłem plus napiwek, znaczy nie, łącznie z napiwkiem sześćdziesiąt pięć dolarów z lotniska Busha tutaj do downtown.